To dzień dobry, Adamie.
Dzień dobry.
<laughs> Widzimy się drugi raz i zgodnie z zapowiedzią z naszego ostatniego odcinka, że jest fajny temat do przegadania, to ja tu proponuję, żebyśmy sobie trochę porozmawiali o samooszukiwaniu i samousprawiedliwianiu. Bo to jest taki środek.
Świetny temat, więc bardzo psychologiczny, bo o tym też te nasze spotkania są o psychologii, o rozwoju i duchowości, więc temat na pewno bardzo głęboki, więc super na początek, na jeden z pierwszych naszych odcinków.
No to słuchaj, to tak, to ja trochę będę tutaj się posługiwać różnymi teoriami, wynikami badań naukowych, ale co by nie było, każda z nich, tak jak to ma do siebie psychologia i w ogóle rozwój człowieka, wszystko się nam łączy z nami samymi i z naszym życiem i z naszymi doświadczeniami, więc tak, myślę sobie, że tak możemy zacząć. Bo taka ciekawa jestem, czy znana Ci jest pojęcie dysonansu poznawczego, który jest głównym motorem samooszukiwania.
Trochę tak, chociaż to ty jesteś psycholożką, więc skoro wprowadzasz ten temat, to myślę, że naszym słuchaczom możesz w kilku słowach o tym powiedzieć i od tego zaczniemy.
To jest w ogóle dawne odkrycie, bo to odkrył Leon Festinger gdzieś w latach 60. XX wieku i to było naprawdę niesamowite odkrycie w ogóle, że to się okazało, dlaczego funkcjonujemy w różnych momentach w taki dziwaczny sposób, bym powiedziała. I od tego się w ogóle zaczęło badanie myślenia ludzkiego w ogóle, jak ono wygląda i takie wtedy właściwie po raz pierwszy pojawiło się podsumowanie, że myślimy, że jesteśmy racjonalni, a tak naprawdę rzadko jesteśmy <laughs> racjonalni. Trochę ta kora nowa nam pomaga w tym, żeby myśleć racjonalnie i wyciągać logiczne wnioski, ale to wcale nie za często się dzieje. A dysonans poznawczy to jest właśnie taki główny motor całego takiego zjawiska samooszukiwania i samousprawiedliwiania. Dysonans poznawczy pojawia się wtedy, kiedy dzieją się jakieś dwie rzeczy sprzeczne gdzieś w naszym działaniu. Czyli na przykład przejechał motor bardzo głośno, więc jeśli było słychać, to przepraszam. <laughs> Więc na przykład jeśli coś zrobimy, co jest wykonamy, jakieś mamy spowodujemy jakieś działanie, jakieś w ogóle zachowanie nasze się objawi, które jest niezgodne z naszymi przekonaniami. Na przykład uważamy, że absolutnie nie należy ściągać, a sytuacja i różne okoliczności spowodują, że jednak to zrobimy. To mamy wtedy dwa przekonania, dwie rzeczy, dwa aspekty, które są sprzeczne. Z jednej strony przekonanie, że nie należy tego robić i uważamy o sobie, że jesteśmy uczciwi i nie powinniśmy tego robić, a z drugiej strony zachowanie, które mówi, no właśnie to zrobiłem. I ta sprzeczność, takie igranie z absurdem zawsze doprowadza, praktycznie zawsze doprowadza do tego, że ponieważ zachowanie już było i nie można go zmienić, to zmieniamy swoje poglądy. Czyli zaczynamy myśleć, no okej, to takie było drobne ściągnięcie. Nie ma dramatu, przecież generalnie wiem. <laughs> Więc tak się to pojawia najczęściej i takim dobrym bardzo przykładem dysonansu poznawczego jest, wiemy na przykład, palę papierosy. Ja nie palę, ale w ogóle wyobraźmy sobie, że palę. I dowiaduję się, jakie są negatywne wyniki badań, znaczy jakie są wyniki badań u palaczy, że tu mają więcej nowotworów, tu więcej zawałów serca i w ogóle jakby mam czarno na białym, jakie są wyniki badań. No to pierwszą myśl, która mi będzie towarzyszyć, to nie będzie to rzucę palenie, bo to jest trudne. Gdybym chciała rzucić, to już bym najprawdopodobniej zrobiła to wcześniej, tylko w tym miejscu pomyślę sobie prawie na pewno, no okej, takie są statystyki, ale mnie prawdopodobnie to nie będzie dotyczyć. Więc to jest właśnie ten aspekt samousprawiedliwiania, samooszukiwania. To jest bardzo dobre dla naszego życia, tak w ogóle, no bo nie musimy się bezustannie zastanawiać, czy coś wszystko, co zrobiliśmy, zrobiliśmy dobrze, czy nasze działania są okej i nie zadręczamy się w ten sposób naszymi myślami. Natomiast oczywiście z drugiej strony czyha na nas taka pułapka, że nigdy w życiu <laughs> możemy się nie przyznać do błędu, nie zauważyć, że błąd popełniliśmy i w związku z tym go nie naprawiać. Więc to jest taki, myślę, główny aspekt tego błędu poznawczego, właściwie tego dysonansu poznawczego, który powoduje, że tak działamy i takie miejsca w sobie mamy. Więc tak teraz sobie myślę, że może warto było, żeby każdy z nas pomyślał sobie, w jakich sytuacjach, w jaki sposób często wpadamy w taką pułapkę. Czyli myślimy sobie o czymś, jesteśmy przekonani co do słuszności jakiegoś działania, jakiejś racji, a tak naprawdę one wypływają nie z tego, że jesteśmy o tym głęboko przekonani, tylko z tego, że coś w życiu spowodowało, że jakieś doświadczenia nasze, że myślimy w ten sposób. Myślenie też o innych ludziach w takich kategoriach bardzo pomaga nie denerwować się na ich inne opinie i na inne poglądy.
Jestem ciekawa, czy masz takie doświadczenia w ogóle, czy może ja
Wiesz co, jak zaczęłaś mówić o... To tutaj z jednej strony mówimy o takim zachowaniu spójności, prawda, czyli postrzeganiu siebie. Natomiast ja myślę, że część bardzo racjonalnych osób mogłoby powiedzieć, ale ja tak nie mam, prawda, albo w ogóle ja zawsze jestem taki sam, albo to, co często ludzie mówią, ja nigdy bym tak nie zrobił, prawda, więc to też myślę, że jest taki temat, który w ogóle się pojawia, zwłaszcza w takich trudnych sytuacjach, prawda, gdzie ktoś deklaratywnie mówi, o, ja nigdy tak bym się nie zachował, po czym jak ktoś już jest w tej sytuacji, jest w tych emocjach, to okazuje się, że jednak się zachowuje w określony sposób. Natomiast jak opowiadałaś, to od razu przypomniała mi się taka moja rozmowa z moim znajomym, który też pracował w finansach, w bankowości, na bardzo wysokich dyrektorskich stanowiskach i w pewnym momencie ta ścieżka się go zmieniła i skończył psychologię, został terapeutą grupowym. No i właśnie jak rozmawialiśmy jakiś czas temu odnośnie jego pracy, jego takich spostrzeżeń, to powiedział, że jedną z takich rzeczy, która go w pewnym sensie najbardziej zadziwia, jak rozpoczyna nowe grupy terapeutyczne, to dla ludzi, którzy rozpoczynają taką terapię grupową, jedną z najważniejszych rzeczy, które sobie uświadamiają, to to, że w ogóle w ich głowie, w nich samych jest jakaś dynamika, że to nie jest tak, że my jesteśmy tylko i wyłącznie tacy zero-jedynkowi, zawsze tacy sami, niezależnie co się dzieje, podejmujemy określoną jakby decyzję i działanie, tylko że jest tam jakiś jeden głos, jedna dynamika, która coś mówi, jest tam ktoś inny. No i jak mówisz o tym dysonansie poznawczym, to od razu mi się to kojarzy, no bo właśnie jest tak, że coś nam mówi, że powinniśmy zrobić coś takiego, coś nam mówi, że powinniśmy zrobić coś takiego i to nagle te głosy czy te dynamiki się dogadują i robimy jednak coś bardzo, bardzo konkretnego, niekoniecznie zawsze w ten sam sposób, prawda?
Bardzo to jest fajne, myślę teraz podkreślenie tego w ogóle, też dotknąłeś bardzo ważnego tematu, tego w ogóle, co się dzieje w naszych myślach, co się dzieje w naszych głowach. Przecież my bardzo często na przykład mamy dużo takich aspektów krytycznych wobec świata, czyli ktoś coś mówi i myślimy sobie, nie, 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 to chyba tak nie jest, to nie do końca, nie zgadzam się za bardzo.
Mhm.
A jak jest wobec naszych własnych myśli? Czy zdarza nam się, i teraz spróbujmy uczciwie się nad tym zastanowić, bo mi na przykład przez długi czas rzadko się zdarzało, zastanowić zaraz, zaraz, to jest moja myśl, czy ona na pewno jest prawdziwa, czy w ogóle tak jest. No to jest bardzo też trudne, tak żeby się samemu stanąć w takiej opcji bycia obserwatorem siebie samego. Nie? No to jest na ogół, jesteśmy przecież w tym miejscu aktorem siebie samych.
Mhm.
I też dotknąłeś bardzo ważnego, takiego fajnego tematu tej zmiany, tej dynamiki, że nam się poglądy zmieniają. I ten przykład właśnie to jest, bo w ogóle było takie bardzo fajne badanie zrobione, to jeszcze w XX wieku, potem było wielokrotnie powtarzane w różny sposób, kiedy Ludziom stwarzano sytuację, czyli najpierw badano ich podejście, o ich poglądy na temat właśnie ściągania. Ja nie bez powodu podałam też ten przykład na początku.
Mhm.
I oni się wypowiadali, że na przykład, no okej, czasem można, no nie jest to taki prosty temat, nie? To nie jest takie zero-jedynkowe zupełnie. I na skali od 1 do 10 ustawiali się w jakichś miejscach, gdzie to jest, gdzie oni są. I potem były wzięte dwie grupy z ludźmi, którzy mieli ten sam jakby, jak było 20 osób w jednej grupie i 20 w drugiej, to wzięto takie przeciętne, czyli ani wszystkich z różnego poziomu, czyli i z dołu, i z góry, w tej skali od 1 do 10. No i jednej grupie dano szansę ściągania w czasie takiego próbnego egzaminu, a w drugiej grupie właściwie nie było takiej możliwości. W tej pierwszej nie tylko to była szansa, ale wręcz taka sugestia, że to się powinno zdarzyć, tak?
Że warto.
No i po tygodniu od tego badania, od tego sprawdzenia, sprawdzono ich podejście do ściągania i porównano z ich pierwotnymi wynikami. I okazuje się, że to, co się zdarzyło, to jest znowu przykład tego dysonansu poznawczego, bardzo zradykalizowało ich poglądy, czyli osoby, które miały szansę ściągać, poszły bardzo wysoko w tej skali, że ściąganie nie jest niczym złym.
Mhm.
Natomiast osoby, które nie mogły tego zrobić, obniżyły się w drugą stronę. Więc te grupy się bardzo mocno zradykalizowały, to się nazywa często błędnym kołem radykalizacji i bardzo często dotyka nas w różnych sytuacjach, czyli w ogóle nie zauważamy na przykład, że tam już dawno nie ma racjonalnych argumentów, tylko są właściwie tylko albo emocjonalne, albo związane z tym, że czegoś doświadczyliśmy w swoim życiu. I upieramy się przy rzeczach, które nie mają podejścia racji, nie mają w ogóle, nie ma tutaj pomysłu na to, że to może być racja lub brak racji. To jest po prostu inne podejście do różnych rzeczywistości, więc tak, znaczy do postrzegania rzeczywistości w różny sposób, tak bym powiedziała, bo rzeczywistość jednak mamy wspólną.
Ja myślę, że jakby poruszyłaś bardzo, bardzo fajny temat i też od razu widzę takie połączenie w dwóch kolejnych rzeczach, o których moglibyśmy porozmawiać, bo z jednej strony mówimy o polaryzacji, prawda, czyli mówimy o takim mechanizmie tego, że no nasze umysły, my działamy w taki sposób, że jeżeli mamy jakieś przekonania, mamy jakąś wiedzę, to nasze umysły w ogóle tylko i wyłącznie zauważają takie rzeczy, które potwierdzają to, prawda, i wtedy jest zastrzyk dopaminy, my się cieszymy i to sprawia też, że coraz bardziej jesteśmy przekonani do tych rzeczy, które tak naprawdę gdzieś tam się wydarzyły, czy też wcześniej uważaliśmy, czyli właśnie mówimy o takiej radykalizacji. Więc to jest jedna rzecz, a tutaj akurat media społecznościowe bardzo, bardzo mocno w tym pomagają, bo tak algorytmy nam podpowiadają wszystkie treści, żeby one były zgodne z tym, co chcemy, albo wywoływały określone reakcje. I moglibyśmy mówić o takich tematach społecznych, jak imigracja, prawda, jak Unia Europejska, COVID i wiele, wiele innych rzeczy, gdzie ta polaryzacja czy polityka nastąpiła bardzo, bardzo silna i to właśnie między innymi z tego wynika. A drugi temat, teraz mi uciekł, o którym chciałem pogadać, i który miałem w głowie,
To wróci, może to poczekaj, może wróci za moment.
więc może do niego za chwilę wrócimy.
No właśnie, bo mi się otworzyło, w związku z tym, że ty tutaj powiedziałeś, to mi się otworzył też taka klapka, w której siedzi moje takie bardzo ładne określenie psychologiczne, oczywiście i znane już i zbadane, ale też być może nie wszystkim znane dobrze. Ono się nazywa naiwnym realizmem. Bardzo ładną zresztą ma nazwę. To jest takie podejście nasze ludzkie oczywiście, <laughs> czyli znowu wracamy do tego, że nam się wydaje, że tak nie działamy, no działamy. To jest takie podejście, w którym wydaje nam się, że to, co myślimy i takie argumenty, jakie mamy, to one są obiektywnymi, dobrymi argumentami. I teraz jeśli ktoś inny z nami się nie zgadza, to znaczy, że trzeba mu lepiej te argumenty wyjaśnić. <laughs> Jak mu się je lepiej wyjaśni, to na pewno to już zrozumie. Jak nie zrozumie, to z nim jest coś nie tak. Bardzo ładnym takim podsumowaniem tego naiwnego realizmu jest nasze takie przeświadczenie, ono też się łączy z innymi błędami poznawczymi. W ogóle pojęcie błędów poznawczych, mamy ich setki, też można było o nich kiedyś pogadać bardziej, ale tutaj jest, zostańmy przy jednych, <laughs> czyli tym, gdzie się samo oszukujemy, kiedy uważamy, że my mamy rację i koniec. No to jest wtedy, kiedy myślimy sobie, no tak, ja jestem zaangażowany, więc wiem, jak jest. Znalazłem dużo argumentów, ale zauważ, jak bardzo często spotykamy się z drugą odpowiedzią. Słuchaj, jak ty jesteś tak zaangażowany, to jesteś nieobiektywny, to nie wiesz.
Mhm.
<laughs> Więc jakby te dwie strony są bardzo silnie w naszej głowie, tak? Czyli wtedy, kiedy myślimy o jakimś temacie, o jakimś problemie, to uważamy, że my mamy rację, a inni już jej nie mają i rzeczywiście używamy tych samych argumentów odwrotnie. No.
Co więcej, wiem, że też jest tak, być może kojarzysz jakieś badania na ten temat, że w momencie, kiedy staramy się kogoś przekonać do swojej racji, prawda, bo następuje ten spór, to tak naprawdę próbując przekonać tę osobę, Zazwyczaj jest tak, że ta osoba jeszcze bardziej przekonuje się do swojej racji, to znaczy te stanowiska są jeszcze bardziej takie utwardzone, usztywnione. No i że to jest głównie domena osób inteligentnych, prawda, że na każdy argument znajdzie się kilka innych argumentów przeciwnych, które mówią, że jednak to, co ktoś tam próbuje perswadować, to nie jest to, prawda, że możemy znaleźć jakieś zupełnie inne argumenty. No i tym bardziej się utwierdzić w swojej, tej być może błędnej postawie.
Ale w ogóle w jakiejś postawie, nie? I to rzeczywiście tak jest, że jeśli się podsuwało ludziom argumenty, tu akurat chyba w tym badaniu, które w tej chwili kojarzę, to dotyczyło kary śmierci, czy ona jest słuszna, czy niesłuszna. I osobom, które były przekonane, że to jest, uważały może tak, że kara śmierci powinna istnieć, no to podsuwano argumenty przeciwko.
Mhm.
I tu okazało się, że wysiłek umysłowy to często było powiązane w ogóle z takimi badaniami z rezonansem magnetycznym, czyli sprawdzeniem tego, jaka jest aktywność kory mózgowej. Okazało się, że one wykonywały duży wysiłek umysłowy, żeby zrozumieć te argumenty przeciwne i znaleźć kontrargumenty i się im przeciwstawić.
Mhm.
I to bardzo mocno utrwalało właśnie to przekonanie, a osoby, które dostawały argumenty zgodne ze swoimi przekonaniami, nie utrwalały tak bardzo swojego przekonania. Ale w ogóle myślę sobie też, że tutaj są też takie <clears throat> bardzo ważne aspekty związane z tym, jak dyskutujemy, bo jak już rozmawiamy o takich w ogóle polaryzacyjnych rzeczach. Ja nie lubię bardzo takich określeń, że na przykład Polska jest bardzo spolaryzowana, bo myślę sobie, że w poglądach takich, no każdy, wszyscy, wszędzie, jak mamy do wyboru dwóch, dwie <laughs> opcje, no to jedni wybiorą jedną, <laughs> drudzy drugą i po prostu tak jest. Ale to nie znaczy, że nie mamy pola do wspólnej rozmowy i to nie znaczy, że w ogóle nie możemy się ze sobą porozumieć. Takie też przy okazji właśnie samooszukiwania i samousprawiedliwiania też były ciekawe badania robione, kiedy okazywało się, że ludzie, którzy się spierają, w pewnym momencie kłócą w ogóle o coś, czyli wchodzą w taką, to się najczęściej zdarza między osobami, które są dość blisko, bo jak jesteśmy w takiej dość dalszej społecznej relacji, to raczej w taką silną kłótnię nie wchodzimy, ale jak jesteśmy w bliskiej relacji, to owszem.
Mhm.
I w takim momencie, w takich właśnie kłótniach okazywało się, że dość szybko te osoby zapominają, od czego zaczęły, czy też w ogóle <laughs> jaki był powód tej dyskusji, a po prostu to już idzie tylko po to, żeby udowodnić sobie samemu, czyli jakby sobie wyobrazić, że mamy takiego potworka w głowie, który się nazywa samooszukiwanie i on czasami jest jak diabełek, a czasami jak aniołek, no to jak on wchodzi w ten sam stan diabełka, to on mówi już nieważne co jest, ważne, że ja mam rację i <laughs> ważne, że po prostu muszę dalej cisnąć to samo, więc to jest, no to jest taki, myślę, Też taka ważna rzecz, żeby zwracać na to uwagę i też zwracać uwagę na to, co ty powiedziałeś wcześniej, czyli na dynamikę, która u nas się dzieje, czyli że nam się różne rzeczy zmieniają, że my potrafimy nasze przekonania zmienić, przeświadczenia o świecie zmienić, interpretację różnych sytuacji, a bardzo często tego nie doceniamy, bo jak jesteśmy teraz w tym momencie, no to wyobrażamy sobie zgodnie z tym, co też mówiłeś, ja bym tak nie zrobił. No teraz w tych warunkach pewnie nie, <laughs> ale w innych okolicznościach to wie.
To prawda.
<laughs>
Tak, ale tak zastanawiam się, bo tak jeszcze mówiłaś o tych kłótniach, zastanawiam się, bo jakby ten temat taki samooszukiwania i racjonalizacji jest, jakby to w ogóle moim zdaniem jest w pewnym sensie jeden z fundamentów tego naszego tematu, prawda, czyli emocje i bycie racjonalnym, gdzie większość osób zapytana powie tak, tak, oczywiście jestem racjonalny, wszystkie decyzje podejmuję racjonalnie. No a wiemy z psychologii, że tak nie jest. Zastanawiam się, na ile ten element w ogóle jeszcze tak jakoś w tych kłótniach i relacjach gra, czy tam kojarzysz jakieś takie badania, wpływ na to, albo w ogóle może by parę słów powiedzieć o tym właśnie, jak to jest z tymi emocjami i racjonalnością.
No to jest w ogóle, to jest kolejny jeszcze bardziej, jeszcze fajniejszy temat, to jest takie ładne określenie uprowadzenia emocjonalnego, czasem się nazywa porwaniem emocjonalnym, kiedy jesteśmy w takim stanie naszych emocji, że wyłącza się myślenie, znaczy w ogóle wyłącza się, bardzo mocno jest uśpione to myślenie, które naprawdę jest odpowiedzialne za nasze racjonalne myślenie i jesteśmy głównie pod wpływem emocji i wtedy to prawie na pewno każdemu z nas się zdarzyło mniej lub bardziej w niektórych sytuacjach po czasie pomyśleć, ach, było nieadekwatne, nie powinienem, nie powinnam tak się zachować, to w ogóle chyba przesadziłam. <laughs> To jest właśnie ten moment, w którym najsilniej działają takie aspekty, bo to też jest kolejny błąd poznawczy, czyli w takim, do którego nie mamy w danym momencie bieżącym dostępu. Czyli jak jesteśmy pod wpływem emocji gniewu, to nasz mózg podsuwa nam wyłącznie rzeczy, które są z tym związane, czyli nie będzie nam podsuwał rzeczy związanych ze smutkiem albo związanych z radością, tak? Czyli takich, które na przykład pokażą nam, ale przecież my takiego drugiego człowieka bardzo lubimy albo wręcz kochamy. Nie, nie, w tym momencie jesteśmy na niego tak źli, że mamy do dyspozycji wyłącznie te aspekty emocjonalne, które nam mówią o tym, że on jest okropny <laughs> i że to jest właśnie to najgorsze wszystko, co nam się mogło zdarzyć.
Przypomniał mi się jeden cytat, ja go teraz znajdę szybko i powiem, bo on jest bardzo ładny i myślę, że bardzo dużo pokazuje. On jest to cytat z Dostojewskiego, z Braci Karamazow. Takie było pytanie do jednego człowieka, mówię, za co pan go tak nienawidzi? On, co prawda, nic złego mi nie zrobił, ale za to ja zrobiłem mu tak ohydne świństwo, że jak tylko je zrobiłem, zaraz go za to właśnie znienawidziłem. <laughs> Myślę, że to jest taki ładny cytat, który pokazuje, którędy w naszej głowie idą emocje i myśli i które no nieprawdopodobnie z zewnątrz widać, jak bardzo zniekształcają rzeczywistość, tak? No to podkreślają.
Myślę, że zrobiliśmy taką bardzo fajną klamrę też, bo zaczęliśmy trochę od tych rzeczy takich, gdzie te nasze zachowania, te rzeczy, które robimy, wpływają na to, w jaki sposób możemy zmienić postrzeganie albo postrzeganie przede wszystkim siebie, tak, czy wręcz taką tożsamość, czy przekonania na swój temat, ale też w pewnym sensie na innych temat. No i właśnie jakby też trochę do tego wróciliśmy, prawda, że ta chęć zachowania spójności obrazu, który mamy w głowie, powoduje to, że te przekonania potrafią się zmienić i jak ktoś nam coś zrobi złego albo my zrobimy złego, to musimy też znaleźć jakieś uzasadnienie. W ogóle bardzo ciekawa rzecz, że to też może bardziej taka, nie chcę powiedzieć, że społeczna, tak, czy socjologiczna rzecz, ale na pewno oparta o bardzo indywidualną psychikę, że słyszałem, że w przypadku najpoważniejszych przestępstw, zabójstw, molestowania i wszystkich innych takich bardzo, bardzo poważnych przestępstw, każdy z tych przestępców ma jasną jakby historię, przekonanie co do słuszności tego, że to, co zrobili, było dobre, że jakby mają uzasadnienie, dlaczego oni zostali zmuszeni do tego, prawda, i dlaczego, nie wiem, zabili bogatego białego, czy jakkolwiek, już nie wchodząc w kwestie rasistowskie, ale że tak, że generalnie każda osoba musi znaleźć uzasadnienie, dlaczego czegoś się podjęła, bo to jest tak trudne doświadczenie, żeby się z tym spotkać, że i w momencie działania, jak i później to uzasadnienie powinno się pojawić w głowie.
To ja bym dokończyła jeszcze jedną rzeczą, bo to bardzo piękne jest, co ty powiedziałeś teraz, bo tak rzeczywiście jest, to jest w ogóle zjawisko, które się nazywa obwinianiem ofiary, tak? Czyli ona była winna temu, że coś takiego się zdarzyło. Zresztą u dzieci to widać często, że jak sobie znajdą kozła ofiarnego, no to rzeczywiście potem uznają, że on jest po prostu winien temu wszystkiemu, co się tam dzieje. Ale całe szczęście to ma drugą bardzo dobrą stronę. Również jest błędne koło dobroci. <laughs> Czyli w takiej sytuacji, w której zrobimy dla kogoś coś dobrego, to dokładnie w ten sam sposób myślimy o tym, że on był wart tego, żeby dla niego coś zrobić. W związku z tym zaczynamy o nim myśleć dobrze. Więc to jest w ogóle takie bardzo, bardzo fajne doświadczenie, które powoduje, że zaczynamy postrzegać siebie w pozytywniejszy sposób i lepszy sposób.
I obdarowaną osobę również, z tego co mówisz, tak, dokładnie.
Tak jest. Co ty myślisz o tym, Adam, żeby zaproponować naszym słuchaczom teraz takie ćwiczenie na, ono się nie da zrobić od ręki, tylko w trochę dłuższym czasie, ale mamy jakąś propozycję, co można byłoby zrobić w związku z samooszukiwaniem.
Myślę, że to jest idealny, idealny czas, więc
To proponujemy teraz, słuchajcie, ponieważ najczęściej w ogóle od tego zaczęliśmy, że jednak w naszych głowach nie mamy tej świadomości, że nasze głowy dynamicznie się zmieniają i że nasze myśli się zmieniają, nasze przekonania, nasze wyobrażenia o świecie, interpretacje. Nie umiemy sobie łatwo tego odtworzyć i nie pamiętamy bardzo często takich wcześniejszych naszych wrażeń. To proponujemy Wam prowadzenie krótkiego dziennika, czyli codziennie, na przykład wieczorem. Można to połączyć jeszcze z jednym aspektem, który bardzo pomaga, czyli z takim po umyciu zębów, na przykład z pomyśleniem o tym, co się nam przydarzyło w ciągu dnia, w jaki sposób się przydarzyło, najlepiej z poczuciem wdzięczności wobec świata i życia i ludzi, <laughs> bo to bardzo dobrze wpływa na nasze samopoczucie. I żeby sobie szybko zapisać, 5 minut naprawdę wystarczy. Najlepiej odręcznie, bo to bardzo dobrze robi na nas mózg. Zresztą były badania, które pokazywały, że pisanie odręcznie jest dużo lepsze niż, znaczy dużo lepiej działa na naszą interpretację świata i postrzeganie świata niż pisanie na klawiaturze albo na telefonie. Też na klawiaturze, <laughs> tylko telefonicznej. I zapisanie sobie krótko właśnie myśli związanych z tym, co nam się przydarzyło, co sobie myślimy o kimś bliskim albo o świecie, jakie mamy krótkie wyobrażenia o tym, co jest wokół nas. I żeby taki dziennik prowadzić dłuższy czas i po jakimś czasie wrócić do niego i przejrzeć i zobaczyć, jak nam się zmieniło. Czyli ustabilizować sobie trochę też myślenie właśnie o jakichś rzeczach, nie wiem, związanych ze służbowymi kwestiami, prywatnymi, ale z jakimiś jednymi i oprócz tego wszystkimi innymi, ale żeby zobaczyć właśnie w tym jednym aspekcie, co nam się w naszym myśleniu zmieniło. Popatrzenie na siebie samego z tej perspektywy bardzo, bardzo pomaga.
dłuższy czas to dopowiedzmy, czy to tygodnie, miesiące,
Najlepiej to by były miesiące, bo wtedy w dłuższej perspektywie się to zmienia. Czasem się zdarza tak, że w ciągu tygodni już się zmienia, ale w ogóle to jest, polecam, bo jak już wejdzie w nawyk po tygodniach, wchodzi na dłużej.
to już później na dłuższy czas. Ja myślę, że tutaj poruszyliśmy trochę takich tematów, nie chcę powiedzieć, że przerysowanych, ale tak jak ja wspomniałem może o tych zabójcach czy zbrodniarzach, Ale to jakby z jednej strony działa w tak bardzo poważnych tematach, a z drugiej strony i tu już jakby ten mój ogródek uważności, która w ogóle jest bardzo ciekawa z punktu widzenia obserwowania, a takiej autoanalizy, przyglądania się czasami z pewnego dystansu, no też działa właśnie nawet w tych najdrobniejszych, bo to są po prostu mechanizmy, które mamy w głowie, które są w nas i są charakterystyczne dla nas jako dla ludzi, więc myślę, że jeżeli ktoś jest ciekawy siebie, to właśnie może chociażby takie ćwiczenie zrobić, przyjrzeć się, zobaczyć, co tam się w nim dzieje i jak zna już te mechanizmy, to jest spora szansa, że czasami złapie się, a okej, dobra, to być może to jest tak, że to właśnie ten mechanizm działa i być może to wcale nie jest najbardziej optymalne czy najlepsze rozwiązanie dla mnie. Może jest jakaś jeszcze inna droga.
Super, fajne. Bardzo ładne podsumowanie.
Super.
Bądźmy uważni.
Dziękujemy w takim razie Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie i co, zapraszamy na kolejne już niebawem równie ciekawe, no bo dotyczące nas samych, także kolejne spotkanie od środka o psychologii, rozwoju i duchowości.
Do zobaczenia.
Dobra.